BlazBlue Entropy Effect jest platformową grą akcji dwa D, w której wcielamy się w postać ze znanego uniwersum BlazBlue. Gra ma bardzo efektowny i dynamiczny system walki i przy okazji jest też roguelike'iem. W ostatnim odcinku, który możecie znaleźć w przypiętej karcie, graliśmy postacią z włócznią Mai, dzisiaj zagramy dzierżącą pistolety i jeszcze bardziej efektowną Noel. Dzień dobry wszystkim, z tej strony smayro. Całość materiału została nagrana na streamie Twitch T V smayro, na który serdecznie zapraszam, a jeżeli film Ci się spodoba, zachęcam też do zostawienia subskrypcji na kanale. A teraz ponownie zapraszam Was do BlazBlue Entropy Effect. Zobaczę, czy postać można inną wziąć. First Mind Training. Zrobiliśmy już to, nie? Okej, czyli każdy run pcha nam fabułę do przodu trochę. Wake the Sleeping Neo. Normalnie questy są nie questy. Wstawaj, Neo, nie śpi. Czy chciałbyś Mind Upgrade dostać? Co to jest? H P zwiększa moich evotypów. Dobra, czy będę zwiększał H P maksymalne moich ziomków, moich tych, jak się prototypy nazywają. No dobra, drogo nie było. Mamy piąty level, dziesięć procent H P więcej, spoko. Single player. Skoro jest wybór single playera, to całkiem prawdopodobne, że kiedyś będzie multi. To brzmi ciekawie akurat.
Now you can unlock a new prototype.
Ta mi się jeszcze podoba, ta strzelająca. Noel. Spróbujmy może nią teraz.
She has fire.
Wydaje mi się, że to może być moja postać.
She has versatile airborne and attacks.
Ja lubię takie strzelające z pistoletami.
Combine well anywhere and everywhere.
Dobra, biorę ją. Noel. Nie bardzo wiem, jak to działa, ale jak gramy jedną postacią, zrobimy coś tam i potem zagramy inną postacią, to możemy z tej poprzedniej, jakby ten zapis, powiedzmy, tych jakichś konkretnych rzeczy, bonusów wziąć na następną.
Once you have selected
I patrzcie, ona nam da moc. Jesteśmy. Dobra, to ona ma chyba mały zasięg całkiem tymi pistoletami. A dobra, myślę, że tak się będzie fajnie grał. Potencjał. Czy pierwszy skill dostaniemy od razu? Walimy ninjów. Dobra, to mi się podoba mega już. Ten atak. Giga O P. Dobra, ale ta postać wydaje się trochę skillowa. Trzeba będzie celować. Normalnie sobie miniguna wyciąga baba i siema. A co robi L dwa? A, L dwa to jest skill tej postaci poprzedniej, bo ona przywoła takie różowe tornada. Ej, ta gra jest mega fajna. Nie macie pojęcia, jak ja się zdziwiłem. Lepszy jump. Dawaj lepszy jump. A ta postać może być chora, tylko damage strasznie dostaje, widzę. Muszę się nauczyć się grać, unikać i będzie dobra. Ja prawie w ogóle na ziemi nie muszę być, to jest powalone. <laughs> Pan coraz wyżej lecę. Coraz wyżej lecę. No przecież ja nie muszę na ziemię prawie lądować tą babą, to jest takie śmieszne. Ale mimo wszystko co chwilę jakąś bombę dostaję, więc zwracam uwagi. Można jeszcze zdarzenie, nawet nie wiedziałem. A event raczej. Minus czterdzieści procent H P. Nie umrę, nie? Dashing. Advanced Battle Fire. O, Fire to żeśmy jeszcze chyba nie wzięli. Pokaż build pod ogień, tym razem zrobimy. Babka pistoleciara pod ogień. Tą postacią się strasznie zadymy robi, ciężko ją kontrolować. Ten atak jest najlepszy chyba. Dosłownie jak używam dasha, to mogę kliknąć zwykły atak i mam coś takiego, co nie dość, że bije z bliska, to jeszcze tak całkiem spory zasięg ma, taki spinner to jest. O, zapomnij! Ty zapomnij, o ty gnoju. Spoko jest ten minigun, też tego krótko trwa, myślę, że będzie dłuższy trochę. Dasketejo powiedziała, co znaczy Dasketejo? Napiszcie w komentarzu na YouTube, co znaczy Max H P. Wiecie, co mi ta gra też trochę przypomina? Lost Arka. Mi się trochę tak gra jak w Lost Arka. W sensie bez przesady, no to jest dwa D gra, no nie? Ale na przykład ta pistoleciara, to w Lost Arku grałem pistoleciarą, była dosyć podobna. Podobny jakby zamysł miała, że też miała dwie pistolety, też takie skoki robiła jakieś niesamowite, była bardzo zręczna. Dużo miała takich obrotów i też miała chyba jakiegoś takiego miniguna. Tak mi się z Lost Arkiem skojarzyło. Exchange point, potential, dawaj potencjał. O, ziomek z tarczą. Jeszcze na plecach go. No, to nie był specjalny ciężki tarczownik. To był jeden z najmniej ciężkich tarczowników, najmniej uciążliwych, jakie w grach spotkałem chyba. Po prostu wlazłem mu na plecy i go zabiłem.
Dobra, wybombiony. Jezu, ta dynamika jest chora. Anti-cozy giera to jest czat. Specjalnie dla mnie. No baba tylko mogłaby się tak nie drzeć po japońsku, byłoby spoko, ale to pewnie wam się podoba z drugiej strony, co? Animacje mega fajne. Zauważcie, że jak ona normalnie robi ataki, dosłownie z jednej animacji przechodzi w drugą. Ciężko to ogarnąć, bo się bardzo szybko dzieje, ale jest tak. Sororito, dawajcie, gamba. Max H P. O, bosik. I teraz pytanie, to jest bardzo ważne pytanie. Czy w tej grze za każdym razem są te same bossy? Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Jezu, mam nadzieję, że nie. Dobra, chyba będzie inny. No, jest inny, absolutnie. Napierdzielam. Dobra, gościu tak typowo do przodu atakuje. Ale rakiety nawala. Dobra, te rakiety na szczęście w powietrzu nie biją, tylko jak spadną. Stun. Dobra, kombosy, kombosy. O, do góry lecimy. Druga faza. Co on robi? Wybuch, o kurde. Trzeba unikać. Do góry. Stun, damage. Ej, hitless w tej grze zrobić to nie byłoby takie proste. Za dużo się tu dzieje. Będą rakiety? Rakiety są. Dobra, mechaniki czasem jak w finalu jakimś. Uch, wybombiony boss. Your attacks can penetrate. Nie, no to chyba lepsze. Co to było? Jedyne, co mi się nie podoba, to że ta postać tak stoi jakby, nie wiem, Sororito. Leczenie. Leczenie zawsze spoko. Toksyny. Toksyn chyba jeszcze nie mieliśmy. Ale poziomy zawsze są te same, nie? To nie jest jak w Dead Cells, że wybierasz sobie różne, tylko na początku jest Night City, potem są te ruiny. A czy BlazBlue ma coś wspólnego z Granblue? Bo ja Granblue sobie grałem. Bijatykę i tam taką Relink. Spoko giery w sumie. Też takie bardzo ładne. Czy jak przeciwnicy są blisko, to przyzywam slime'a. Dawaj, niech będzie. Zobaczymy, jak ten slime wygląda. Max H P, max M P. H P na bossy, że przeżyć. Musimy żyć. Życie jest istotne. Ja to jest chore, jak to jest, jak to się fajnie gra w to. Ja na razie tak trochę na pałę gram. Znaczy już trochę mniej niż wcześniej, ale tak jeszcze wszystkiego nie ogarniam. Ten atak jedyny, co się bardzo wolno odpala. Jak jestem na ziemi, to ma tak taki, a jak jestem w powietrzu, tam ten. Ten jest mega dobry, bo mogę sobie dalej w powietrzu, nie mogę zrobić na przykład to i potem kontynuować jakieś dymy. I być w powietrzu trzy lata. Revolver Blast. Pokaż to. A to jest takie. Ty, no ta postać już może w ogóle nie schodzić na ziemię. Dawaj, event. Dawno eventy żeśmy nie robili. Co w evencie? To chyba najlepsze. Max H P, ale zmniejszać H P. To też jest giga dobre, ale to jest lepsze. T B H. Dobry ten atak jest, ten Revolver Blastą. Bo do góry podbija. Ej, to serio jest gierka, w którą na Rocket Sticku można wygrać, ale na padzie mi się też dobrze gra. Okej, to brzmi mega dobrze. Jak pięć hitów walnę, to mam jakiś lightning się odpala. Czy pięć razy musimy trafić zwykłym atakiem, się odpala lightning potężny, który będzie się pewnie łączył. Zobaczymy. O, inny boss. Najlepsze jest to, że to jest całkowicie inna arena. To nie jest tak, że my na tej samej arenie walczymy z bossem, mamy innego bossa, inną arenę. To mi się podoba, ciekawe ile tego jest. O, Tree of Origin. Gość to mnie zaraz wybombi. Na szczęście mogę tą postacią dosyć dużo w powietrzu siedzieć, tylko że on robi ten taki A O E, z którego trzeba uciekać. Po co tu się odpierdziela w tej grze? To jest szalone całkiem. Dobra. Ciach, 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 ciach. Ja w ogóle na ziemię nie muszę wracać. I hop umarł. Niesamowite. You can jump to reset the usage limit. Ja chyba to wziął. Ale to jest też mega fajne, że jak coś się ulepsza, to masz inną animację tego. Że masz większy range, to masz inną animację tego. Widzisz ten range. To jest ten atak. Liwowa Blasto. Jesteśmy znowu w Nier Automacie.
Rybowa Blast to strasznie P jest, bo podbija do góry, teraz dużo bije, jeszcze ma zasięg ogromny. Dobrze się nie walkę zaczyna. I można na przykład takie combo robić. Ja już w tej grze kombosy robię, ale fajnie. Przecież jak w Tekkenach grałem na początku, ósemkę. Nie umiałem w niego grać, ale coś tam czasami jak wyszło, to było takie, jo pierdziele. Pamiętam, jak się uczyłem tym Jinem, Kazamą grać. Moja ulubiona postać zresztą z Tekkena osiem. Nauczyłem się tych kombosów, to było tak super. Wchodziłeś na rankedy i normalnie kogoś mogłeś zabić. Fajnie, że każdy właściwie z tych upgrade'ów ma kilka upgrade'ów. Mamy te takie diamenciki. Dobra, dawaj to zobaczymy. Ja często używam tego ataku po dashu. On teraz taki jest. On kompletnie inaczej wygląda niż wcześniej. Kompletnie inaczej. Całkowicie inaczej, inne dźwięki, inny wygląd. Trochę mi się tylko te kombosy już mylą czasami. Dobra, bo te muchy to ciężko będzie uwalić. Muchy uciążliwe. Może mam mocną postać, ale muchy są silniejsze. Dashing Summon Thunderbolts. I w tym miejscu, gdzie zdaszowałem się, przyzywa piorun. Build pod pioruny, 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 pioruny. Najgorszy przeciwnik zawsze w grach muchy, nie? Jak coś lata, nawet może mieć mało H P, ale jak lata i jest jeszcze szybkie, to najgorzej. Albo jak jest niewidzialne. W ogóle wszyscy szybcy są ciężsi. Chociaż z drugiej strony w Dark Soulsie, na przykład ogólnie w Souls-like'ach, jak walczyłem z bossami, to wolałem szybkich bossów, takich bardziej humanoidalnych. Zawsze gorzej sobie radziłem z takimi bossami dużymi. Jakiś taki Ludwik czy coś z Bloodborne'a. Więcej problemów sprawiały niż na przykład Lady Maria czy German. A wy wolicie szybkie bossy czy duże, wolne? Uczę się już tej gry. Wydaje mi się, że ona jest taka easy to learn, hard to master, ale bardzo łatwo to jest mieć fun. Muszę się nauczyć skillami w powietrzu trzymać, żeby unikać takiej sytuacji jak ta Rypowa Brasto. I fajne jest też to, że każdy atak ma bardzo duży hitbox. Czasami nie wydaje ci się, że przeciwnika trafiasz, trafiasz. Electricity. Let's go. Do góry ich. Do final bossa to pewnie trochę potrwa, zanim dojdziemy. O, tutaj na bossa właśnie wchodzimy. Kolejny bosior. W niebieskiej takiej miejscówie. Jakie tentakle, co jest? Paktulu, Cthulhu. Ale zadyma. Kurde, dobrze, ma postać może czterdzieści tysięcy lat w powietrzu wisieć. Napierdzielam, napierdzielam. To ja nie wiem, jak się tych macek nawet unika czasami. Super, zrobiłem pajączka. Elo, zabity. Eksplozja przede mną. Ulta, żebym miał jakiegoś. Dobra, cyberpunk, ale to fioletowy kolor. O, nie da się tu przejść? To chwila, co on tu zrobić? Kurczę, nie da się to pójść, patrzcie. A, bo tu portal był. I ten portal mnie tepa. Okej, zaczynają się już jakieś dymy. Ja pierdzielę, widzicie, co tu się dzieje? Ta gra dosłownie idzie tak po schodkach, idziemy sobie z poziomem trudności grania postacią. Pod R jeden mam dasha, potem dostałem dasha z atakiem, czyli dashuję i używam ataku, się tak kręcę. Teraz zostanie coś takiego, że jak użyję tego dasha i ataku, to zaznaczam przeciwnika, potem mogę użyć innego spela, żeby wybuchnąć to zaznaczenie. Jest dopiero drugi poziom, jeszcze są dwa. Biorę to, zobaczymy. Spróbujmy. Jest wybuch. Dobra, działa to. Czy mogę tak naprawdę dashowe ataki cały czas robić i potem wybuchać? Brzmi jaki najgorszy build w sumie. <laughs> Bez kitu to jest nawet O P ten build trochę. Kurde, co się dzieje? Pa i wybuchasz tych hopów. On dosłownie jak Naruto jutsu wybombia. I to wszystko kombosami robisz. To nie jest jakieś tam ciężkie sterowanie, no ale musisz pamiętać, że na przykład, żeby wybuchnąć, to musisz do góry i kółko. Tutaj, dobra. Unik.
Oj, zadyma. Potential plus jeden. Dobry event. O, co się dzieje? Okej, czy to będzie boss? Czy to będzie boss? Miasto Sakura. Oj, cholera, ty ten boss to jakiś przeklęty chyba. Gejsza jakaś. Może. Ty dziewczynka Oread. Zadyma.
慈悲、勇気、援助、眠りなさい。
Okej, dobra, coś takiego.
援助、眠りなさい。
Eee, proste. Ciężko, ciężko uniknąć tego, healnę się. Fajne ataki ma w sumie ta babka, tak trzeba unikać tego, w dobrym miejscu trzeba stać. O, nowy, to w dobrym momencie też trzeba unik zrobić. Stun. Stun. No i po babie. Hello. Space Alpha. Access Alpha Space. Ultimate Challenge Exchange Point. Ultimate Challenge. Gimme Ultimate Challenge. I to jest ostatni boss, mówicie? Susano. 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 Ta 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 ta. Dobra, będę się trzeba skupić, bo to już zadyma top. Dobra, gościu to turbo dymy robi teraz. Mam jeszcze leczenie jakieś? Nie mam leczeń. Skupmy się. Ty, bo... Czemu full H P? Druga faza. Duc, please. No, okej, to trochę chore. Leczenie by mi jakieś dali. O nie, walno mnie. W ogóle zapominam o moim skillu w tym. Nie, znowu mnie trafił. Na hita jestem. Kurde, wybombił mnie jakimś mieczorem. No niestety, ale powiem tak, zadyma to była. <laughs>